No ja się dziwiłem, czemu nie mam sygnału odjazdu.
Nie mamy lotów żadnych.
Właśnie radio miałem wyłączone. Dobra, trzeba jeden test przeprowadzić. Czy pan Nightbot działa jak należy? Widzę na Twitchu oczywiście działa. A na YouTubie? On na YouTubie chyba miał pewne opóźnienie. Ojo, też działa. Pięknie. No tak, bo teraz na YouTubie można sobie na przykład ankiety tworzyć, właśnie zapomniałem, że można takie rzeczy robić. A w tym czasie, kiedy my tu czekamy na tym postoju, to ja sprawdzam, czy aby na pewno wszystko działa.
Dwa trzy sto sześćdziesiąt pięć gotów.
Dobra. Pięknie. I w ogóle dawno nie robiłem transmisji N pięćdziesiąt siedem. Naprawdę. A to były piękne czasy, jak właśnie tymi pojazdami się jeździło. Co to przekaźniki nadmiarowe? Wyrzuciło w kiblu?
Niemożliwe.
Dwa trzy trzy czterysta dziewięćdziesiąt jeden do Swoszowic. Na odbiorze! Na razie czekamy.
My też tam pewnie będziemy czekać, standard.
Podaję wjazd do Dębicy, a za parę minut będzie wyjazd.
Jak są jakieś utrudnienia w kursowaniu, to wiadomo, standardem będzie, że będziemy czekać. Jakoś coś myślałem, że ten mój powrót na YouTube będzie bardziej huczny, ale to na razie kurczę nikogo na czacie. Były tylko dwie osoby na początku. Szybko coś opuściły. Wjazd podany. Pięknie. Świeci. Czego chcieć więcej? Zboszowice trzydzieści trzy trzydzieści cztery. Pięknie. Pewnie też i tak się wyrobi. I ten charakterystyczny stukot w
Dwieście trzydzieści cztery sześćset siedemdziesiąt siedem do Turowa. Słucham. Nie ma wyjazdu, przepuszcza się smówkę.
O, następny semafor na stój plus ograniczenie do siedemdziesięciu.
dwa trzy trzy czterysta dziewięćdziesiąt jeden do Swoszowic. Na odbiorze! Polany wjazd.
Hmm. Trzeba jeszcze kawałek podciągnąć. Długi skład mamy. Ja w tej Polsce pełno komarów, normalnie się odzwyczaiłem od tego.
dwa trzy sto dziewiętnaście do Turowa.
Perfekcyjnie. Dobra, zaraz powinniśmy otrzymać gotowość.
dwa trzy sto sześćdziesiąt pięć gotów.
Minuta opóźnienia. To co tam jedna minutka. Jakby go w ogóle nie było. Witam serdecznie, panie Hetmanie siedem siedem siedem.
dwa trzy trzy czterysta dziewięćdziesiąt jeden do Swoszowic.
Kiedy ten SimRail dwa tysiące dwudziesty pierwszy?
Na odbiorze! Będzie wjazd na bok.
Ej, jak widzisz pan, cel jest cały czas nie uzbierany do końca. Więc na razie nie ma, tak właściwie jeszcze nawet nie jest do końca znana data premiery. Dopiero w kwartale trzecim tego roku ma być wydany ten symulator. Jeszcze dokładna data premiery nie jest znana.
No i pewnie jak twórcy tak się przygotowywują, to zapewne będzie SimRail. Witam serdecznie, panie Edwardzie. M K. Co tam słychać u pana przez ten miesiąc, coś się zmieniło? Od czasu, kiedy no ja miałem lekką przerwę, wy mieliście i tak odcinki na bieżąco, ale ja nic nie robiłem, bo no byłem na wakacjach. Masz, panie Edwardzie, kolejne dodatki, bo niektórych ja nie mam zapewne. Ja mówię, dzisiaj trzeba się poczciwym kibelkiem przejechać. Powspominaj stare dobre czasy kolei, jak to kiedyś się pociągami jeździło. Prawie tylko kible same były. Albo jeszcze te L K stare, o Jezu. To już zupełnie.
dwieście trzydzieści cztery sześćset siedemdziesiąt siedem do Turowa.
Słucham.
Nie ma wyjazdu, przepuszczasz osobówkę.
W Karsznicach, o Jezu. Nawet nie wiedziałem, że taka miejscowość jest. Karsznice. W skansenie. Ja na Podlasiu byłem też w skansenie. Dwa tygodnie na Podlasiu i dwa tygodnie Albania, Chorwacja. Objazdówka taka, więc w sumie jakoś tam czas leciał. W sumie co robić we wakacje? Pod Zduńską Wolą, a to już bardziej kojarzę.
Dobry bicik wleciał mój. Dobra, na zastępczy był wjazd. Więc trzeba uważać na zastępczy, jak jest. I psie pole stacja. Już dziś tak z dwie minuty opóźnienia mamy z tego, co widzę. To nie z mojej winy jeszcze. Widzę, że jeden tor jest zamknięty. Więc i tak byśmy czekali za tym towarem i tak. Aż tam wyjedzie z tamtej zatoczki. Z tamtego toru. Dla rozjazdu.
Trzy dwa cztery trzysta siedemdziesiąt cztery do Psiego Pola. Słucham.
Już byśmy mogli jechać, tak?
Poczekajcie chwilę, aż przyjedzie osobowy.
No zaraz prawie trzy minuty będziemy mieli opóźnienia.
Dwa trzy sto sześćdziesiąt pięć do Psiego Pola.
Proszę.
Nie ma wyjazdu, szlak zajęty.
A, pięknie. O Jezu, co to się stało? A nie w tą stronę. Gdzie jest ten pociąg, co ten szlak zajmuje? A, tutaj jedzie. No i to już w sumie nie taki duży kawałek został.
Dobra, ale trochę sobie no tak... Nie powiem, że przyspieszę czasu, bo nie będę tak czekał tutaj, aż ten pociąg sobie tak przejedzie łaskawie, bo to nie ma sensu.
Dwa trzy sto sześćdziesiąt pięć gotów.
Idealnie lecimy. Już powinienem być w Turowie na ostatniej stacji. Hm. A potem z powrotem do Dębicy powinienem jechać. No nie, jak to takie opóźnienia, to... No i się rozpędzamy. No rozkłady to my i tak nie nadrobimy, więc cztery minuty przyjedziemy opóźnieniem, mniej więcej cztery do pięciu. Nie ma szans niestety na nadrobienie. Ale już w drodze powrotnej możemy nadrobić. No nie, jednak, jednak tamten tor jest otwarty. Hmm. To ciekawe. A czemu tutaj taki korek, to ja nie wiem. Pewnie gdzieś indziej, bo są te, te, są te tory pozamykane i tu się po prostu już aż tutaj się korkowało. Mam nadzieję, że dzisiaj transmisja nic nie przerywa, że wszystko jest w porządku, nic się nie chcieje niechcianego. No bo to
trzysta czternaście zero trzydzieści dziewięć.
a sobie ludzi w przerwie wracam tak czasami.
Najedzie na pana spalenówka i przyciągnie pan, opuści pan tor.
trzy dwa cztery trzysta dziewięćdziesiąt cztery do biegu pola. Poczekajcie chwilę, aż przejedzie osobowy.
Dobra, nie ma co gnać, bo tu i tak będzie ograniczenie do dziewięćdziesięciu za chwilkę. Tak jesteśmy opóźnieni i tak, więc już teraz niestety na to nic nie poradzimy. A jeszcze do sześćdziesięciu ma być. Nieźle. No i idealnie udało się dohamować do sześćdziesięciu. Akurat wjazd nie został podany niestety.
dwa trzy sto sześćdziesiąt pięć do Turowa.
Proszę.
Wjazd podany, jak wjedziesz w perony, to zmienisz kabinę i potem przemanewrujesz na drugą stronę stacji.
No dobrze, rozumiem. Wjazd podany. Ale czterdziestka świeci, panie. Czterdziestka.
trzy dwa cztery trzysta dziewięćdziesiąt cztery do przyjmowania.
Słucham.
Nie ma dojazdu, strzel najazdu.
Ach, to nie ma, już wyjechałem. Nie narzekaj pan. Szybko przeleciałem, a on jeszcze narzeka.
Na pewno rozumiem, o czym oni gadają w tym radiu?
trzy dwa sto dwadzieścia cztery do Swoszowic.
Na odbiorze.
Ponowny przelot przez Swoszowice i Krasikowik.
Ja nigdy nie lubiłem ostrego hamowania. No i co, i się nie otworzyły? O, teraz dobrze. A ja lecę zmienić kabinę.
Pociąg Regio spółki Przewozy Regionalne z Dębicy wjechał na tor przy peronie drugim. Pociąg
Więc ja coś miałem tu zgłosić, że jestem.
Uwaga! W dniu dzisiejszym z powodu prac remontowych na linii
No dobra, zmieniamy kabinę.
mogą wystąpić opóźnienia w kursowaniu niektórych pociągów.
Okej.
Zapowstało opóźnienia
Manewrowy.
Próba radia.
Kanał manewrowy słychać dobrze.
No to się cieszę.
Przypinasz się?
Dobra, manewr na żeberko, oni mówili najpierw, a potem powrót.
No jest to żeberko jajo. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, już by można było się zatrzymywać. Właściwie jedna rzecz, o której żem...
Dobrze, możesz wracać za tarczę jedynkę.
Dobra. Teraz tutaj oczywiście też zapomniałem świateł zmienić. Dobra, po zmianie kabiny. Nie, to chciałem kliknąć.
Kanał manewrowy słychać dobrze.
Żebym kliknął to przez przypadek, ale... Mają te drzwi jeszcze. A, bo tu są otwarte, tam... Czy jednak to kurczę niedobrze działa, jak się przełącza kabinę z otwartymi drzwiami. Myślałem, że to się nie jakoś synchronizuje, czy co. S M czterdzieści dwa. No nawet jest taki, no, dosyć spory zestawik. Dobra, my lecimy. Z powrotem w peron. Tylko po drugiej stronie stacji tym razem. Ech, panie Edwardzie, jest o tym odcinek na kanale. Koniec Train Driver dwa najprawdopodobniej się nazywa.
Teraz jedziesz doczepić wagony do tych, co przyciągnąłeś z Sandomierza.
Polecam obejrzeć i tam będzie wszystko. I tam będzie wszystko, cała moja wypowiedź na temat, dlaczego nie ma Train Drivera u mnie na kanale. Polecam obejrzeć.
No jest właśnie, no koniec cztery dwa. Sprostowanie i wyjaśnienie. Polecam obejrzeć, naprawdę. No nie chce mi się wypowiadać nie wiadomo ile razy na ten sam temat. Uważam, że nie jest to potrzebne.